Witam Was na moim kanale. Kanał ten tworzę, aby szerzyć świadomość. Książka, która tak bardzo mocno mnie w życiu zmieniła, to jest książka Anthony'ego de Mello pod tytułem Przebudzenie. I Tony tutaj pisze, jeżeli mogę tak odnosić się do autora, bo dla przyjaciół był Tony. Więc odnosząc się tutaj do jego książki, cały kanał, tak jak nazwa kanału jest Świadomość, to będzie miało to odwołanie między innymi do książki Anthony'ego de Mello, gdzie, jak on to nazwał, przychodzi nie z tego świata. Na moim kanale będę publikował filmy, które będą bardzo, ale to bardzo kontrowersyjne. Natomiast nie będą biły do jakichś konkretnych grup, do jakichś konkretnych osób, więc wszystko to, co tutaj będę robił, będzie zgodne z prawem i zgodne z wolnością słowa, bo jestem istotą ludzką i mam prawo wypowiedzieć swoją opinię na jakiś dany temat i nikt mi nie powinien tego zabronić, chociaż wiemy, jak dzisiejsza wolność świata wygląda. Dlaczego też powstał ten kanał? Ogólnie taki zarys, świadomość to jest jedno, ale powiem Wam, że dzisiejszy świat jest, znaczy świat jest normalny, bo trzeba rozróżnić te rzeczy, świat i społeczeństwo. Świat moim zdaniem jest normalny, natomiast społeczeństwo jest dzisiaj chore. Jako ludzkość po prostu poszliśmy w bardzo złym kierunku, dzieje się to już od dawna i nie są to wyssane z palca jakieś chore tezy, nie jestem żadnym foliarzem, nie będę tutaj mówił o tym, że Ziemia jest płaska albo coś w tym stylu. Chociaż mam wrażenie, że ta wiedza akademicka do pewnego momentu na pewno była rzetelna. Dzisiaj wiedza akademicka tak naprawdę moim zdaniem już nie istnieje. Liczy się tylko zysk wielkich firm. Więc o tym też między innymi wspomnę. Natomiast po prostu genezą tego kanału jest to, że nie mogę dłużej patrzeć na to, co się dzieje na tym świecie. A co się dzieje? Jesteśmy coraz głupsi, tak? Intelektualnie, umysłowo. Badania jasno pokazują, że iloraz inteligencji u człowieka, mniej więcej jakaś taka mediana wyciągnięta, jest coraz gorszy, czyli nasze takie sprawności, sprawność umysłowa, funkcje kognitywne idą cały czas w dół. Chociaż to jest najmniejszy problem z tego wszystkiego, bo największym problemem jest to, że światem dzisiaj rządzą ludzie, którzy są bezwzględni, którzy spełniają cechy psychopatów, i to będę w kolejnych tam odcinkach o tym mówił, są to psychopaci. Oczywiście oni też są pokrzywdzeni przez życie, przez traumy, tak? Bo mam wrażenie, mogę użyć stwierdzenia, że dzisiaj wszyscy jesteśmy ofiarami traum, tak? Każdy jest dzisiaj straumatyzowany. Tylko niestety, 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 za czynami idzie odpowiedzialność. I mnie to zastanawia, dlaczego my dzisiaj jako ludzie przymykamy oko na te wszystkie złe rzeczy, które się dzieją teraz na świecie. Tak? Wojna na naszej wschodniej granicy, chociaż to jest pikuś. Tutaj wojna pewnego premiera pewnego państwa, oczywiście tu pewnych słów nie będę używał, bo albo dostanę bana, albo shadow ban, albo w ogóle mi skasują konto. Więc pewna osoba, przywódca pewnej grupy, mimo temu, że wymordował masę ludzi, kilka państw oficjalnie złożyło przecież nakazy aresztowania dla tego pana, a mimo wszystko ten wujek Sam stwierdził, że on jest niewinny i on przecież czyni, może nie, że czyni dobro, ale on jest niewinny i żeby dać mu święty spokój. Po prostu dzisiaj władza robi takie rzeczy, które moim zdaniem są po prostu nie do przyjęcia. Popatrzmy nawet na nasze państwo. Nie można powiedzieć, że to jest państwo z kartonu ani z dykty, bo tak jak gość tutaj z kanału Dla Pieniędzy mówił, dykta to jest za dobry materiał, żeby nazywać nasze państwo w tym momencie dyktą. Kto nami rządzi dzisiaj, tak? Ludzie, którzy są sprzedani, ludzie, którzy są psychopatyczni, ludzie, którzy zrobiliby chyba wszystko za to, żeby tylko trochę tej władzy i tej mamony przytulić, bo dla tego kawałka, zjebanego kawałka celulozy potrafimy bez problemu zabić drugiego człowieka, albo zabijamy drugiego człowieka w imię jakiejś idei, w imię jakiegoś patriotyzmu, jakiejś tam narodowości, jakichś chorych idei, które grupa elit stwierdziła, że to jest dobry sposób na to, żeby nas zaprogramować, bo jesteś zaprogramowany tak samo jak ja, tak samo ty jesteś zaprogramowany, powgrywali ci do głowy pewne idee, pewne wartości, które nie są twoje. Tak? Bo uważam, że jedyną wartością w życiu jest to, może nie jedyną, ale wartością jako tako jest istota ludzka, tak? Czyli człowiek. To jest wartość, życie to jest jakąś wartością, nie? Natomiast wartością nie jest to, co ty masz, co umiesz, co posiadasz, czy jesteś doktorem, profesorem, czy jakimś innym docentem, że tak powiem, rehabilitowanym. Oczywiście tak żartując sobie. Bo to jest tak naprawdę nieistotne. My, rodząc się jako człowiek, gdzie rodzimy się, nie rodzimy się, człowiek się nigdy nie rodzi z natury zły, jakiś tam, nie wiem, smutny, tak, bo szczęście jest naszym stanem naturalnym, który ten chory system nam odebrał, przynajmniej mi. I mam po prostu już dość patrzenia na to wszystko z założonymi rękami, biernie przyglądania się temu, co się dzieje na świecie, bo świat po prostu jest popierdolony. I myślę, że jeżeli ktoś ma 5 klepków pod poduszami, używa jeszcze tych szarych komórek, nie został sprany przez telewizję, przez media masowego przekazu, radio, telewizję, cokolwiek, to i ma jakąś tam zdolność do jakiejś tam własnej analizy, jakiegoś krytycznego myślenia albo nie myślenia zero-jedynkowego, to zgodzi się ze mną, że dzisiejszy świat jest popierdolony. Po prostu wszyscy odjechaliśmy. Nasz świat jest dzisiaj podyktowany tym, że rządzi nami grupa osób, które zgromadziły tak potężne majątki, że dla nich już zdobywanie kolejnych pieniędzy stało się zbyt nudne i dzisiaj stwierdzili, że będą władza, tak? Władza jest silniejszym narkotykiem, jest chyba najsilniejszym narkotykiem, tak? Więc ta grupa ludzi stwierdziła, że ona wpra nam do głowy pewne wartości, stworzy jakieś tam państwa, tak? Stworzy jakieś flagi, stworzy jakieś hymny, stworzy jakieś systemy edukacji, wszystko, religię, stworzy wszystko w taki sposób, abyśmy po prostu byli jako ludzie podzieleni. Co prowadzi to do tego, co dzisiaj prowadzi, tak? Będę oczywiście swoje filmy podpierał naukowymi, tak, bo uważam, że nie wszyscy ludzie są w sensie nie wszyscy naukowcy są skrzywieni, nie wszyscy się sprzedali, są jeszcze niezależni naukowcy, chociaż są to naukowcy, nie wiem, profesor Frydrychowski, któremu zostały odebrane uprawnienia, nie wiem, tam profesor Talar, pani profesor Grażyna Cichosz i masa innych osób, które nie zgodziły się z tymi wytycznymi, które tak naprawdę w żaden sposób nie działają i nie zgodziły się, nie podporządkowały się systemowi i zostały zbanowane, tak, w pewien sposób. Więc ja mam już dość tego wszystkiego, nie wiem jak wy, ale ja już mam dość tego, co się dzieje na świecie i po prostu będę się dzielił tutaj z wami moimi takimi przemyśleniami na temat świata, które uważam, że są może nie jedyne prawdziwym, słusznym rozwiązaniem, bo wiedza jest tylko chwilową świadomością, tak? To, co ja wiem teraz, czy w ogóle jako ludzkość wiemy, no za 100 lat nie będzie miało znaczenia, bo obecna nauka to jest świadomość w danym momencie, tak? Jakaś tam wiedza w danym momencie, a człowiek nigdy do końca pewnych rzeczy nie poznamy. Natomiast do czego biję? Po prostu będę się z Wami tutaj dzielił przemyśleniami na temat religii, na temat patriotyzmu, na temat państw, podziału w ogóle na państwa, podziału, czy jesteś takiego koloru skóry, czy jesteś takiego koloru skóry, Bo te chore idee, tak, pewnie masa osób mnie za to znienawidzi, wyleje się na mnie wiadro gówna i tak dalej. Będę się i tak z tego powodu cieszył, bo to znaczy, że uderzyłem w czyjś mocny punkt, bo jeżeli to, co tutaj mówię, komukolwiek zaszkodzi, to nie jest problem ze mną, tylko problem tkwi w tobie. Nie wiem, nie, ja nie jestem problemem, tylko ty jesteś problemem. Może nie ty jako istota ludzka, tylko ty jako człowiek, któremu wgrali pewne idee, tak jak jeszcze raz powtarzam, które nie są twoje i w imię tej idei idziemy często i zabijamy drugą osobę, tak naprawdę nie wiedząc, nie rozumiejąc kompletnie nic na temat świata, bo większość osób nie rozumie kompletnie nic, tak? A po co, a dlaczego tak się dzieje? Bo dzisiaj mamy social media, mamy piłkę nożną, mamy piwko, mamy papierosy, mamy inne śmieciowe jedzenie. To są rzeczy, które po prostu nas usypiają. Tak jak kiedyś było Koloseum, dziś mamy piłkę nożną. Bo gdyby ludzie mieli zbyt dużo czasu na myślenie, to uświadomili sobie by rzeczy, które spowodowałyby idące za tym ciąg zdarzeń, czyli po prostu, nie wiem, wyjście na ulicę i zrobienie rozpierdolu, tak? Bo uważam, że w tym momencie pewne rzeczy, oczywiście ja nie zachęcam do jakichś tam powstań, do jakichś tam, wiecie, dziwnych rzeczy, tylko po prostu dzielę się moimi spostrzeżeniami na temat tego świata. Natomiast co? Może tyle w sumie, bo 10 minut gadania. Ten kanał będzie naprawdę bardzo kontrowersyjny, bo dla mnie takie rzeczy jak patriotyzm, jak religia, jak podział ludzi na takiego koloru skóry, takiego koloru skóry, na narodowości, tak? Ty taki, ty Rusek, ty Polak, ty Ukrainiec, ty taki. To wszystko dla mnie to są śmieci, tak? To są dla mnie śmieci, to są wręcz wirusy, które nam wgrali do głowy po to, żebyśmy potem szli na wojnę. Wojna, a czym jest innym wojna, jak nie tym, że po prostu kilka osób u władzy nie może się podzielić tortem, tak? Tylko w imię ich problemów, ich psychopatycznych tak naprawdę idei giną miliony ludzi, bo teraz na naszej wschodniej granicy już chyba zginęło z 5 milionów ludzi. Tak nam piorą mózgi, żebyśmy tą drugą osobę nie odbierali jako człowieka, tylko jako wroga, tak? Bezwzględnego wroga, tylko nawet nie wiemy wroga czego. Mojego wroga? Co on mi zrobił takiego? Jak ja strzelam do gościa tam na wojnie, którego w ogóle nigdy w życiu nie widziałem, tak? To jakim on jest moim wrogiem? Po prostu tak te elity nam wprały do głowy pewne idee, wartości, żebyśmy byli podzieleni, żebyśmy byli zniewoleni, żeby bylibyśmy nieświadomi, żebyśmy byli posłuszni, ulegli i żebyśmy byli wykorzystywani, bo cały ten świat zmierza do tego, że jesteśmy małymi robaczkami w wielkich szponach korporacji, tak? Nie ma dzisiaj rządów, uwierzcie mi, że dzisiaj nie ma rządów, tylko dzisiaj światem rządzą korporacje.
Chociaż możecie mi wierzyć lub nie, możecie się z tym nie zgadzać, ale z prawdą nie trzeba się zgadzać lub nie zgadzać, prawda po prostu jest, tak? Więc wasza niezgoda tutaj w pewnych kwestiach akurat nic nie zmieni, bo prawda jest jaka jest. No tak więc tak to wygląda. No, 12 minut wstępu. W ogóle genezą też, tak kończąc powstanie tego filmu, jest to, że uważam, że ten system, w którym żyję, bardzo mnie skrzywdził jako istotę ludzką. Naprawdę sprawił mi bardzo dużo cierpienia, co objawiło się u mnie wszelakimi chorobami, depresją, stanami lękowymi, napadami paniki, nadciśnieniem, zapaleniem jelita, powiedzmy, grubego, ściany jelita grubego, zapaleniem ściany żołądka, refluksem żołądkowo-przełykowym, problemami ze snem, z ADHD, uzależnieniami, tak? Bo to wszystko, co ja jako istota ludzka przeżywam, to są konsekwencje tego chorego systemu, w którym żyjemy. Dlatego po prostu chcę szerzyć tutaj tą świadomość, żebyśmy jako ludzie się obudzili i żebyśmy powiedzieli stop, tak? Żebyśmy w końcu przestali wierzyć we wszystko, co nam mówi się w telewizji, mówi nam się w radiu, mówi nam się w tych śmieciowych, śmieciowych, naprawdę sprzedanych, po prostu ci ludzie nie mają, ja nie wiem, ja nie mógłbym żyć w ten sposób, żeby kłamać, bezczelnie kłamać, bo uważam, że to, co robimy, powinno tam mieć jakiś sens, tak? Jakąś logikę, jakąś wartość dodaną do naszego życia, do życia ludzi, do naszego życia, czy nas, czyli ludzi. Natomiast ci ludzie, którzy siedzą u władzy, ci ludzie, którzy siedzą na przykład w mediach, to są ludzie, którzy są to są psychopaci, bez jakichś emocji, bez empatii do drugiego człowieka. Ich nie interesuje to, że zginie tam 100 tysięcy ludzi, czy na przykład, że w 2021 roku około z tytułu chorób cywilizacyjnych, czyli cukrzyca, nadciśnienie, czyli otyłość, która jest skutkiem rewolucji przemysłowej, tak, i programowania naszego społecznego, w jaki sposób mamy się żywić, tak, i też braku świadomości z tym związanej. W 2021 roku 42 miliony osób zginęło około mniej więcej z tytułu chorób cywilizacyjnych. Natomiast około milion osób, jak sobie tam szukałem statystyk mniej więcej, to odebrało sobie życie, tak? My tutaj mówimy o jakichś rzeczach typu, nie wiem, w obozach podczas II wojny światowej zginęło tam, nie wiem, 6 milionów Żydów. Okej, Nie wnikam w to, w co tam było, chociaż moim zdaniem historia jest zakłamana. Nie wyglądało to tak, jak nam prezentują, chociaż nie mam na to żadnych dowodów. To jest moja tylko i wyłącznie prywatna opinia. Bo jeżeli było inaczej, to pewna grupa osób nie czyniłaby teraz na świecie takiego zła, tak? Nie mordowałaby ludzi. Te osoby nie byłyby przez setki lat wyganiane z pewnych państw, gdziekolwiek by nie byli, zaraz byli wyganiani, nie byliby tak, nie krążyłoby wokół ich tyle teorii spiskowych i nie byliby to ludzie, którzy rządziliby światem, bo wszelcy ludzie, którzy są przy władzy, przy wielkich korporacjach, to są osoby właśnie należące do tej grupy. Z angielskiego to się tłumaczy na SOC, to wiecie pewnie, o co mi chodzi. Znaczy SOC, no nie wiem, jak to tłumaczyć, ale pewnie mnie zrozumiecie. Więc moim zdaniem z tego tytułu historia zakłamana. Ale i tak, co to jest 6 milionów osób, tak, w perspektywie, nie wiem, tam 10 lat, czy tam iluś lat, jeżeli w samym 2021 roku, gdzie jesteśmy niby rozwiniętym cywilizacją, tak, cyfrową, technologiczną, jeżeli sam 2021 rok pochłonął 42 miliony istnień, przy czym bardzo dużo osób, setki tysięcy odebrało sobie życie. No to co to jest 6 milionów osób przy 42 milionach osób, tak? Oczywiście ktoś tutaj powie, że skala cierpienia zupełnie inna i tak dalej, okej. Z tym, że dzisiaj wiele osób tak bardzo cierpi psychicznie i wszyscy to ukrywamy, że jakieś tortury fizyczne, przynajmniej powiem Wam, że dla mnie nie były straszne, nie boję się bólu fizycznego w żaden sposób. Natomiast tego bólu psychicznego z tytułu tego, że żyję w chorym społeczeństwie, to jest największa rzecz, której się boję, tak? Bo jeżeli kiedykolwiek w życiu doświadczyłbyś ataku paniki, które jest konsekwencją tego, że żyjesz w społeczeństwie, które cię cały czas stymuluje, chodzisz przestymulowany, aż w końcu twój ośrodkowy układ nerwowy pierdolnie, tak? I objawia się, ciało mówi nie. No to wtedy pewne lampki by ci się zapaliły, bo cierpienie doprowadziło mnie do miejsca, w którym dzisiaj jestem i cierpienie też skłoniło mnie do tego, żeby taki kanał tutaj odpalić. Tak więc tyle słowem wstępu. Będzie grubo. Zapraszam do merytorycznych dyskusji, wyrażania waszych opinii. Jeżeli ktoś będzie używał wobec mnie jakichś tam, nie wiem, gróźb, jakichś wulgaryzmów, innych rzeczy, taka osoba dostaje od razu perma bana, nie dyskutuje z takimi osobami. Merytoryczna dyskusja, wymiana argumentów jak najbardziej, ale z szacunkiem, obopólnym szacunkiem, tak? Bo na tym polega normalny świat, normalny świat, normalny dialog z drugim człowiekiem, a nie na obrzucaniu się gównem i prowadzeniu rozmowy na poziomie intelektualnym typowych sebów spod bloku, tak? To nie będzie ten typ rozmowy, jak będzie ten typ komentarza, od razu leci ban. No, więc zapraszam, tak? Na pewno będzie ciekawie. Pozdrawiam i życzę Wam dużo, dużo świadomości.